Tak, Pawle?
No, no cześć. Słuchaj, bo tak, szef ma nowy telefon, to już wiesz, nie? No tutaj siedzimy, ale on nie ma na nim WhatsAppa, bo te kłopoty, które on miał, wynika nam tu, że to chyba przez WhatsAppa się stało.
Tak, wiem, dostałem.
Więc chyba nie będzie instalował WhatsAppa, wiesz?
Aha.
Natomiast to może ci go oddam po prostu, tak?
A sygnał?
To mu powiedz, o co chodzi, tak?
A daj mi tak. Dobra, dobra.
Halo?
Cześć, cześć Donald. Cześć.
No cześć. Jak wiesz, już miałem mocno zarażony telefon. To się okazało bardzo
Chińczycy.
krytyczne w kilku...
Chińczycy.
Co?
Chińczycy.
Chińczycy? Co to jest Chińczycy?
Chińczycy. Taka nacja.
Chińczycy.
Tak.
<laughs> Ja coś...
No zarazili ci telefon.
Nie wiem, nie, nie, nie wiem, ale serio, miałem, wiesz, od wielu tygodni miałem straszny problem z tym telefonem, a ostatnie cztery dni była w ogóle jakaś kompletna katastrofa i nic nie dochodziło do mnie. Powiedz mi, jaką decyzję podjąłeś w sprawie tej listy?
Nie, nie, nie wystartuję. Nie, to wiesz, to nawet nie jest kwestia decyzji, to jest kwestia decyzji bardziej Grzegorza, tak? Ja byłem nawet skłonny startować do tego Sejmu, ale on, wiesz, powody, które stały u podstaw tego, że nie wpuścił mnie do Senatu, nie zmieniły się co do Sejmu, a wręcz przeciwnie.
No, no, ale?
No, więc więc nie, nie wpuścił mnie po prostu, krótko mówiąc.
Czyli powiedział, że nie, tak? Że do Sejmu, bo pisałeś mi z, z tego ostatniego, co do mnie dotarło, że on ci proponował jakieś miejsce do Sejmowej.
Nie. Było tak, że się ze mną umówił i to dwa razy. Nie wiem w ogóle po co, no bo skoro nie chciał mi zaproponować startu do Sejmu, to po co się do mnie, ze mną dwa razy umawiał przed wyborami?
Mm. Tak, tak.
Nie wiem, o co to tak naprawdę chodziło.
Mhm.
Może mu chodziło o pogadanie na temat, bo ja miałem tą koncepcję, że, żeby się on wycofał, tak?
Mhm.
Może mu o to chodziło częściowo, chciał to jakoś dogadać czy coś.
Mhm. Mhm.
Ale w każdym razie bardzo się zdziwiłem.
Czyli nie, nie, czyli nie ma oferty.
Nie, nie dostałem żadnej oferty na koniec, tak.
Mhm. I sprawa jest zamknięta już chyba dla ciebie, tak? Czyli w sensie
Tak, no to, to już jest wiesz, po, po, pozamiatane.
szkoda, bo to byłoby idealnie na liście, gdyby Kidawa jest pierwsza, a ty w dowolnym miejscu i tak byś dostał drugi wynik. Cholera, no.
No ale on, on tego nie chciał, słuchaj, no jak, jak nie chcesz, to co zrobisz?
No wiem, wiem. Wiem. Wiem.
Nie, on, on tego nie chciał i to wyraźnie nie chciał, bo, bo miał jakieś powody ku temu, żeby tego nie chcieć. No.
Cholera.
I to błąd zrobił tak naprawdę, no bo tylko by na tym zyskał, no.
No szczególnie teraz, gdyby to był do Sejmu, to tak jak ci mówiłem zawsze, to do Sejmu byłoby dobrze, no. Cholera.
Wiesz, ja, ja myślę, że on się bał ciebie, wiesz, bał się tego wszystkiego. Myślę, że to, to zaważyło jednak.
Nie wykluczam.
Na koniec, tak, tak, tak.
Nie wykluczam.
Chociaż on już już wcześniej, wiesz, to nie jest tak, bo tam ktoś wprost napisał, że ty zaszkodziłeś.
No to...
Nie, bo on już wcześniej miał duży sceptycyzm, on mi przecież obiecał ten start dawno, a potem się z nim spotkał i, i marudził. Ja myślę, że to był, wiesz, to, że ja, on tego Gawłowskiego, nie wiem, czy wiesz, jak potraktował, ty wiesz, jak on, on go zrobił? Wiesz, dlaczego Gawłowski w ogóle kandyduje?
Nie.
To jest niesamowita historia.
No.
Sobie. Gawłowski kandyduje tylko dlatego, że ja zbierałem podpisy na swój komitet do Senatu.
Mhm.
Bo ja, wiesz, licząc się z tym, że on może mnie nie wpuścić na listę, ale licząc na to, że pozwoli mi startować z własnego komitetu z poparciem, zbierałem podpisy.
Tak, tak. Mhm.
I nazwałem to Demokracja Obywatelska. Pod, pod tym ich...
I dałeś to Staszkowi, domyślam się, tak?
I słuchaj, ale więcej. On powiedział Staszkowi, że on może zbierać na Koalicja Obywatelska Stanisław Gawłowski. I Staszek nazbierał pięć tysięcy podpisów.
Mhm. Mhm.
Po czym w dzień przed rejestracją, czy dwa dni, to było w piątek, powiedział mu, że nie pozwala mu to zrobić, że Koalicja Obywatelska wystosuje protest, jeżeli on to zarejestruje.
Do Senatu Staszek też, tak?
Tak.
Mhm.
Wyobrażasz sobie, gość zbierał za jego zgodą i ten mu powiedział, że nie pozwoli mu zarejestrować.
No wiem, wiem. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Zostawiając go totalnie na lodzie, tak?
No, no, że tak. Mhm.
No bo on...
No tak, tak. Mhm. I da.
I, i, i słuchaj, gdyby nie to, że, że ja miałem podpisy, a ja nie startowałem, no bo, no bo zdecydowałem, że nie będę ryzykował na jakiś, wiesz...
Mhm. I jak jest teraz? No tak, tak. Mhm, mhm, mhm.
Bo ja odebrałem, że on mnie wystawia do tego, na te łomianki, czyli tam północny...
Tak, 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 tak. Mhm. No to pamiętam, tak.
Odebrałem, że chce, że chce mi dokopać i przy okazji tobie zaszkodzić, tak?
Mhm. To mi. Mhm, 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 mhm.
Że, że popierany przez ciebie kandydat, no przegrał, no niestety, no, by ci zaszkodził.
Zobaczcie, jak to wygląda, tak. Mhm, tak.
I on, słuchaj, mu, mu zabrał to, ale Staszek, ponieważ dostał moje podpisy, to zarejestrował komitet.
Mhm.
I wtedy on się zorientował, że on i tak wystartuje, więc zabrał mu e, Nitrasa z Koszalina, zrobił gest wobec niego i tego gościa z senat, obecnego senatora z tego okręgu ustawił na jedynkę, taki gest robiąc, ale wyraźnie pod wpływem sytuacji, że, że ten mu się już na pewno wejdzie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc on grał po prostu, moim zdaniem, on bardziej rozpoznawał zagrożenie, wiesz, w Gawłowskim sobie. Dlatego, że Gawłowski, wiesz, on tutaj opowiada takie rzeczy, ale, ale myślę, że dużą część ma prawdy, że on jest de facto szefem potencjalnego buntu w Platformie i organizatorem tego buntu.
Mhm. Mhm.
I że to było, jakby w, mi się oberwało trochę za niego, wiesz?
Mhm.
Tak to odbieram.
Mhm.
A nie, wiesz, nie do Senatu to chciałem startować, a uważam, że do Sejmu to bym sobie zaszkodził bardzo osobiście.
Mhm. No to bez sensu. To, to.
Szczególnie jeżeli by oni byli w opozycji, to być w Sejmie opozycyjnym, co ja raz byłem, to jest koszmar. Tak?
<laughs> Coś o tym wiem, bo byłem przez wiele, wiele lat w Sejmie w opozycji i
No ale to nie jest fajne.
nie jest fajne, nie, nie.
Nie, to nie jest fajne. Więc, ale z obowiązku się, wiesz, z takiego z poczucia, wiesz, obowiązku sumienia mu to proponowałem, tak? Bo uważałem, że, że jak mnie wystawi, to po prostu będzie dobre dla, dla, dla całej listy.
Mhm.
On miał inne rozeznanie. Natomiast zrobił ten ruch z Małgosią, licząc pewnie na to, że się podzieli odpowiedzialnością w razie przegranej.
Mhm.
Ale myślę, że to niewiele mu po, po, pomoże, bo nastroje w partii są takie, jak pewnie lepiej wiesz ode mnie, że jak mu się podwinie nogę, to go zczyszczą tam w ogóle, żeby bez...
Nie podwinie, tylko powinie.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Boże, ja Niemiec muszę uczyć.
Cześć, mój drogi, ja mam pochodzenie niemieckie stwierdzone, a ty masz po prostu się przyszywasz do naszego wielkiego narodu Mozarta i Goethego.
Aha, no tak. <laughs>
Bo jak wiesz, Mozart to taki ostry jak, jak wiesz, jak ty Niemiec.
W ogóle Austriacy są tacy Austriacy jak wiesz. Jak ty Kaszuba. Tak.
<laughs> No, więc, więc, więc tak, tak myślę kombinował. Także to, że mnie nie dał do Sejmu, to jeszcze nawet odetchnąłem z ulgą. Natomiast wkurzony jestem na to, że mnie nie dał do Senatu, bo gdyby mi dał ten pod Poznaniem albo ten, to, to bym był zadowolony.
No wiem.
No. Ale wiesz, mnie, mnie by to biznesowo uderzyło strasznie. To też jest inna rzecz.
Mm.
Także nic nie mogłem na to poradzić.
No dobrze, no ale
Chciałem, a mnie nie chcieli, no i trudno. A nie mogłem iść na drugi, wiesz, na, na jakiś okręg, gdzie bym po prostu się spalił.
nie, to, bez, to kompletnie bez sensu.
Nie no wiesz, ale on już sobie pięć okręgów mi proponował i w każdym z nich bym przegrał. Pięć okręgów. I siedział sobie półtorej godziny mnie młotkował, żebym ja się zgodził. Ja mówiłem, nie pójdę w ten, nie pójdę w ten, to następny, wiesz. Miał przygotowane. Myślał, że któryś, wiesz, mnie skusi, że się nie, nie mam wszystkiego przetestowane.
Mhm.
To jest pięć okręgów. Gdzieś tam wschodnia Wielkopolska, Radom, wszystkie takie shity, wiesz.
Tam gdzie wiedzy są.
No, tak, także tam, wiesz, naj, naj, najbliżej jakby równości to było właśnie podwarszawskim, czyli tym północnym uważanych, ale też nikła szansa.
Mhm. Mhm.
Tym bardziej, że jak ja bym wystartował, to na pewno by mi jakieś tam lewica razem czy coś by mi wystawili, to by tam się nie...
No tak.
Także ja nie mogłem brać żadnego ryzykownego w żaden sposób. Jeszcze bym, wiesz, powiedzieliby mi, że przeze mnie nie ma większości w Senacie.
No tak, tak. Tak, tak, to jest to, czego się bałem też. Żeby nie było.
Także słuchaj, przeżyłem to trochę, wiesz, do nas, między nami mówiąc.
Wiem.
Przeżyłem to.
Wiem.
Bo mi złamał słowo tak w sposób taki, który, wiesz, nie spodziewałem się. Bo to takie są historie, których
Tylko pamięć zostaje, wiesz o tym.
wiem, ale to, to... Zresztą wyście mnie ostrzegali, to muszę powiedzieć, że, że mówiliście mi.
Tak. Zawsze ci to, zawsze ci to mówię.
Ale nie, nie sądziłem, że on, wiesz, będzie... Ale męczy go to.
Jako stary człowiek ci powiem,
Nie jesteś stary, jesteś młodszy duchem niż wielu innych starszych ludzi dużo od ciebie.
doświadczenie, doświadczenie w takich sprawach jest wyjątkowo cenne. Wiesz, powtarzalne sytuacje są najlepszą lekcją w życiu. Powiedz mi, ty wysłałeś mi es em es-a z jakiejś prokuratury, to jest coś nowego, czy?
Słuchaj, nie, no wiesz, Małgosia mi czasem przysyła do ciebie wezwania z jakiejś rejonowej prokuratury, znaczy jakieś bzdury.
Mhm.
I ona potem chce, żebym ja sprawdzał to, ale w tej chwili już mam, wiesz, prokuratura jest tak ustawiona, że bez pełnomocnictwa na, na telefon mi trudno cokolwiek pozyskiwać.
Tak. Mhm. Mhm, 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 mhm.
Nie chodzi mi o takie ogólne pełnomocnictwo, żebym mógł pani prokurator wysłać i się dowiedzieć.
I co mam zrobić, powiedz?
Emilka ma was podpisać to, co ci Emilka da. W tym, w tym momencie, jak ci da, masz podpisać, nic więcej.
Aha, Emilka to mi da i ja podpiszę i to mi da. Okej, dobrze. Dobra. Powinniśmy się spotkać w tych nowych, nowych okolicznościach. Ja będę, ale będę w Trójmieście, trzynastego, czternastego, piętnastego września.
No, to może mogę być, nie ma problemu. Podaj znać kiedy, to chętnie przyjadę, pogadam.
Byśmy może zjedli obiad, się zastanowili trochę na perspektywę najbliższych miesięcy, ale to jak,
Wiesz, tru... jeszcze nie mamy tak do końca danych, ale, ale to wiesz, nie wiem jak Małgosia zadziała, bo trochę zadziała, ja uważam. Znaczy, zabierze im większość taką, wiesz, bardzo mocną, nie? To na pewno.
no wydaje mi się, że jest parę pomysłów w związku z tą zmianą. Uważam, że on zrobił dobry krok, ale dla siebie trudny i otwierający pewne, znaczy mam już pewne przemyślenia, nie, co do jak to wykorzystać, ale słuchaj, ja, dobra.
Ja mu brutalnie już mówiłem, ci powiem.
Uh-huh.
Brutalnie mu mówiłem. Znaczy, wiesz, ponieważ już na końcu żeśmy się, wiesz, byłem wkurzony na niego, to mu, wiesz, mówiłem bardzo dosadnie.
Uh-huh.
W poniedziałek jeszcze gadałem. Przed tą jego decyzją.
Uh-huh. Uh-huh.
Że po prostu kampania idzie w złą stronę, że jego doradcy po prostu go oszukują i, i że nic nie wskazuje na to, żeby szło w dobrą stronę po prostu.
Uh-huh.
Więc on musi, musi coś zrobić.
No to jest ewidentne przecież. No to,
Tak? I to no, Radek mnie krytykuje, że, że mu podsunąłem tą Kidawę, bo ja też uważałem, że ona jest najlepsza, ale ja uważam, że Radek nie byłby dobrym, dobrym rozwiązaniem. Na, że...
to jest bardzo dobry pomysł. Też z punktu widzenia naszych pewnych planów. To jest bardzo dobry pomysł. Tak?
Kidawa, tak?
Tak, absolutnie.
Nie, ja też uważam, że, że to jest ona, ona jest, wiesz, ona jest inna trochę, nie? Ona jest poza tego, tej walki takiej bezpośredniej.
Nie no, w ogóle nie, no w ogóle wiesz, nie, to, to, to ja mogę elaborat napisać politologiczny na temat tego, że to jest po prostu dobry pomysł. I nie dla niego wcale.
Słuchaj, on, wiesz, wydaje się, że może zdał sobie sprawę, że będzie twarzą nieszczęścia, tak? Taką totalną i, i dlatego chciał się podzielić.
Mm. Mm. Ale to już pojechało, znaczy to...
Nie zapomnę mu tego do nas, nie zapomnę mu.
<laughs> Wiem, <laughs> znam się przecież.
Nie zapomnę mu tego. Mimo, mimo jak to mówią, o mnie nie bądź. Mimo tego, że wiesz, moja żona codziennie pije szampana zdrowie Grzegorza Schetyny.
<laughs> Też ją rozumiem. <laughs> Też ją rozumiem. Moja też, wiesz? <laughs>
Ale, ale po prostu nie zapomnę tego. Bo mnie wyłączył z fajnej zabawy, a miałem na to ogromną ochotę.
Poczekaj, ale to, to jest epoka jeszcze.
Wiem, wiem. Polityka to długa gra.
Tak, spokój. To emocje trochę.
Długa gra.
To jest długa gra. Dla ciebie długa, bardzo długa. Nie, to ja jestem lepszym nastrojeniu, powiem ci szczerze teraz. Znaczy nie, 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 nie po tym, co tobie zrobił, tylko...
Nie, znaczy Małgosia otwiera, znaczy wiesz, nie ma tej beznadziei takiej, bo była już beznadziejna sytuacja. Znaczy, wiesz, oni naprawdę mogli dostać dwadzieścia dwa procent, tak?
Hmm.
Lewica piętnaście procent i tamci, wiesz, wziąć trzysta mandatów.
No wiem, no, hmm, hmm. Pod pięćdziesiąt. No tak, tak, oczywiście.
No, mogło tak być. Teraz już chyba tak nie będzie. I w tym razie, że Konfederacja rośnie. I tego nie wiem, czy zauważyłeś, pewnie nie, bo się nie interesujesz tym obszarem. Ale dzisiaj było bardzo ważne wydarzenie.
No, mów.
Dzisiaj była ogromna promocja Konfederacji w Radiu Maryja.
Mhm. No to nie, to, to już mi wystarczy, żeby wiedzieć, że to jest ważne. Tak.
I to jest, wiesz, to oznacza, że Rydzyk się przestraszył siły Jarka i postanowił mu uszczknąć.
Mhm. Mhm.
A jeżeli on to zrobi na poważnie, to to może, to może oznaczać, wiesz, dziesięć punktów dla Konfederacji.
To oni wejdą. Mhm. Mhm.
Kosztem PiSu oczywiście.
Mhm.
Co przy Doncie ma kolosalne znaczenie.
No tak, tak. Kluczowe zupełnie. Tak, tak. No to jest wreszcie ciągle granica czterdzieści. Mają wyraźnie czterdzieści plus, jest dupa zbita. Mają czterdzieści albo czterdzieści minus, wszystko jest możliwe.
Wiesz, co ja myślę, że będzie z tego wszystkiego? Tak jakbym dzisiaj miał obstawiać, oczywiście nie, nie konkuruję z tobą, od razu mówię.
Mhm.
Ale ja myślę, że wyjdzie z tego, z tego chaos.
Mhm.
To znaczy, jeżeli oni nie wezmą większości sami, tylko z Konfederacją i będą mieli wicepremiera Korwina Mikke, a ministra edukacji Bosaka i Winnic, lub Winnickiego,
Mhm. Mhm. <laughs> Coś o tym wiesz.
coś o tym wiem, tylko wiesz, tylko to są debile, tak?
<laughs> Ale nie, ale mówię, coś wiesz o tym, jak wygląda tego typu te, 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 te schematy.
Ten schemat, ten sam. Tak, tak, tak.
<laughs>
Ten schemat znam.
Hmm.
To to będzie, to będzie dla niego dwa lata góra. Tak myślę.
No. Dobra, Romo, bo ja tu mam jeszcze spotkanie. Słuchaj, zadzwonię do ciebie i byśmy, no, od ciebie zależy, nie? Ale ja może tam jeszcze się jakoś w Warszawie.
Jestem do dyspozycji. No nie, nie mam za dużo w tej chwili, bo szykowałem sobie plan, wiesz, na inne zajęcia we wrześniu.
No dobra, okej.
W związku z tym jestem wolny teraz.
No wiem, wiem, do, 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 rozumiem. Mhm. Ale mam, mam jakby parę rzeczy do, do przemyślenia i ustalenia, czy, czysto politycznych, nie tych prawnych. Nie? I to i bym chętnie z tobą dłużej pogadał, nie?
Dobrze, jestem do dyspozycji, mów kiedy możesz, to się zjedziemy się w Sopocie.
No. Dobra, dobra. Czyli trzynasty, czternasty, piętnasty, ale ja ci uściślę to w przyszłym tygodniu, tak?
Dobrze.
No dobra. No ściskam cię mocno.
No, trzymaj się na razie. Pa.
No, no papa.